Kulturalny paprykarz, paprykarz kulturalny, o prostych składnikach.
Serdecznie zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka Paprykarza Kulturalnego. W tym odcinku powrócimy do premiery filmu Mosty, która odbyła się na dziedzińcu Zamku Książąt Pomorskich w Szczecinie we wrześniu. Przypomnę, że film Mosty to krótkometrażowy horror w reżyserii Michała Marksa, którego scenariusz również autorstwa Michała Marksa powstał na podstawie opowiadania Pawła Jakubowskiego, które znajdą Państwo w antologii Bizarny Szczecin. Film powstał w koprodukcji Zachodniopomorskiego Funduszu Filmowego Pomerania Film. Oddam teraz głos Michałowi Marksowi, który był gospodarzem, takim głównodowodzącym tego wieczoru, a projekcję filmu uświetnił występ zespołu Mantrio. Zapraszam.
Jest to film, który trzeba oglądać ze skupieniem. Są tam porozstawiane puzzle i mam nadzieję, że ułożycie z tych puzli ciekawą układankę. Jest to film o relacji, trudnej relacji dwóch ludzi, którzy się spotykają po przerwie, chcą sobie sporo rzeczy wyjaśnić i coś im to przerwie. Jakaś tajemnicza, dziwna i chyba już więcej nie powiem. <laughs> Zrobienie tego filmu było największym wyzwaniem w moim życiu. Szykowałem się na to, właściwie wszystkie filmy, które zrobiłem wcześniej, szykowały mnie na ten moment, żeby dać radę to zrealizować, bo wszyscy myślą czasami widzowie, że taki film zrobić łatwo, ale sami zobaczycie po napisach końcowych, ile osób jest tam wpisanych i ile osób pomogło. I wszystko poprowadzi Gosia Prymus, dziennikarka Radia Szczecin. Bardzo się cieszę na tą rozmowę, ale zanim film, zanim rozmowa, koncert, który nas w ten klimat wprowadzi.
Z mrokiem trudno walczyć, uchwyci się najdrobniejszej szansy, by pochwycić nas w swe czerniejące sidła, a tym jest silniejszy, im mniej się go spodziewamy. Cóż więc pozostaje zrobić z wewnętrznym mrokiem, skoro piękno świata nie zawsze wystarczy, by go ujarzmić?
Kulturalny paprykarz, paprykarz kulturalny, o prostych składnikach.